No cześć. Generalnie do Poznania zawitała zima. Co się bardzo rzadko zdarza, bo no zresztą to taka zima pewnie, że z trzy dni poleży śnieg i na tym się skończy. Yy, pokazuję te dwa motocykle, bo właśnie wystawiłem na, na zewnątrz, bo idą na sprzedaż, ale nie w tym rzecz. Taki mam w tym sezonie ogórkowym taki pomysł ogórkowym na filmy. Yy, z racji, że mam trochę wolnego czasu takiego poza szkoleniami i wyjazdami w Alpy, to się zajmuję takimi rzeczami przy motocyklach, które mogę ogarnąć sam bez, powiedzmy, z warsztatu profesjonalnego. Czyli takie rzeczy, które no, generują koszta, mogę zrobić sam. Są to między innymi, no właśnie, tam jakieś klocki, płyn hamulcowy, jakieś wymiany świec, filtrów i tak dalej. No to, to te rzeczy robię sam. Natomiast już takie głębsze tematy typu, typu kontrola zaworów, czy tam jakieś główka ramy, po prostu przez to, że nie mam jak gdzie go podwiesić, to, to tego nie robię, czy tam wymiany olejów w lagach. Tego już sam nie robię. E, dzisiaj robię klocki, no, czyli prosta sprawa, żadnej filozofii. Natomiast no, ciekawostką jest to, że w tego typu motocyklach, a tu akurat widzicie M T zero siedem, w tego typu motocyklach eksploatacja hamulców jest naprawdę ogromna, ogromna. No, cierpią te hamulce, tarcze, przez to, że są bez przerwy używane. Dzień w dzień, po naście godzin hamowania, ruszania, hamowania, ruszania. E, także pokażę Wam, jak wyglądają, e, no nie nawet po sezonie, bo ja w tym sezonie to z dwa razy już e, pewnie w każdym z tych motocykli wymieniałem klocki. Nie pamiętam, musiałbym sprawdzić, bo to spisuję akurat. Nie pamiętam kiedy, ile ten przejechał na klockach. No dużo mniej przejeżdżają kilometrów, no zdecydowanie. E, ale nie, też nie w tym rzecz, no to wiadomo, że to się eksploatuje, ale pokażę Wam, jak wygląda na przykład taka prozaiczna rzecz jak płyn hamulcowy, który, no tutaj słabo widać, jakby, o, tam nawet tak trochę tu cień rzuca. E, ja ten płyn hamulcowy za każdym razem, jak wymieniam klocki, to e, staram się wymienić też płyn. Nie zawsze mam czas, więc powiedzmy, że to się dzieje e, raz w sezonie i potem w okresie zimowym. Teraz jest ten okres, gdzie przy okazji wymienię ten płyn, bo ten motocykl tam będzie stał raptem grudzień, styczeń i w luty cały, no trzy miesiące będzie stał, więc, więc zasada, że wymieniamy płyn hamulcowy przed sezonem jest jak najbardziej aktualna. Nie mam zamiaru tutaj e, udowadniać, że jest inaczej. Natomiast z racji, że mówię, ten motocykl i tak jeszcze będzie miał dwa razy w sezonie wymieniany płyn, e, to e, robię to tak po prostu z wyprzedzeniem, bo nie mam po prostu wtedy czasu aż tyle, żeby we wszystkich motocyklach naraz na początku sezonu wymienić płyn. Więc po kolei to się dzieje i mam do tego takie urządzenie.
Nie każdy widział, nie każdy wie, jak to się używa, to coś. Po prostu pokażę Wam, jak to się sprytnie używa, podłączając pod kompresor można dość dokładnie i szybko wymienić płyn w układzie hamulcowym. Także to będę robił za moment, jak się tu ogarnę. Już tutaj widzicie, że taki syf w wiadrze jest. No to jest syf z zacisku, który myłem. Eee, ja mam taki patent <laughs> na zaciski, na to mycie od niedawna, że używam tego, tej krwawej felgi do mycia. Potem to odtłuszczam, myję, także nie zostaje oczywiście ta krwawa felga. Ona gumą nic nie robi, krzywdy nie robi. Yy, przynajmniej do tej pory nie zrobiło żadnej krzywdy. No ale skuteczność mycia tej sadzy jest naprawdę ogromna, także bardzo szybko, no zobaczcie, co tu we wiadrze, nie? <laughs> Tylko spsikałem od razu cała ta sadza, a spróbujcie umyć zmywaczami tak dokładnie z yy, zaciski. No trudno jest. Da się, ale więcej czasu zajmuje. Upierdliwe strasznie. Także zabieram się za wymianę. E, przy, z takich tematów, e, o których warto pamiętać przy od, w, odpowietrzaniu potem e, hamulców, czyli ja tym urządzeniem akurat będę robił, że odpowietrza się zaczynając od y, zacisku, który jest najdalej od pompy hamulcowej. No czyli w tym przypadku y, powinno się zacząć odpowietrzanie y, zacisku od tej strony, czyli od, siedząc na motocyklu od lewej, no bo po prawej jest pompa. Tak jest skuteczniej. Dobra, zabieram się za robotę. Jak to wszystko tu popodłączam, to włączę ten, to urządzenie, pokażę Wam, jak to działa. To jest taki trzpień, który trzyma klocki hamulcowe. Tutaj przez tą dziurkę o, przetyka się ten trzpień. To jest też element, który czasem jest pomijany e, przy wymianie. Pewnie jak robicie to w garażach, to każdy to czyści, ale w serwisach to nie wiemy, czy oni <laughs> to czyszczą. W każdym razie warto jest ten trzpień dobrze oczyścić, żeby nie miał takiego syfu. To też e, można zmywaczem. Ja mam taki wodny papier delikatny, także jeszcze go potem zeszlifuję delikatnie papierem. E, ale to jest element, po którym się te klocki przesuwają, więc e, to musi chodzić też, znaczy to musi być gładkie, więc im to jest czystsze i nie ma jakichś wżerów albo odkształceń, tym te klocki na tym trzpieniu będą chodziły lżej i po prostu będą wracały na swoje miejsce, nie będą się w niepotrzebnym momencie ocierały o tarczę i zużywały ją. I klocki przy okazji. Zaraz będę to czyścił. No i tak to powinno wyglądać. Jeszcze tutaj doczyszczę, bo widzę w narożniku, chociaż ten narożnik akurat się nie bierze udziału w W tym przesuwaniu klocka. Od dziurki do dziurki mniej więcej. No, tak to powinno wyglądać, a widzieliście, jak wyglądało. Także tak, taki stan, do takiego stanu doprowadzamy i dopiero wtedy wsuwamy tam i mocujemy te klocki. Czasami w motocyklach jest po prostu śruba z gwintem wkręcana, a Yamaha ma coś takiego. No, tak to powinno wyglądać. Wiadomo, jeszcze te klocki tutaj rozszerzę, żeby na tarcze weszły. Tu nie zapominajcie też o tej sprężynce, że ją też trzeba wyczyścić. Znaczy może trzeba, nie trzeba, ona tam wielkiego znaczenia, ta czystość tej sprężynki nie ma, ale no lepiej wygląda. Dobra, teraz montuję tego drugiego, już nie będę pokazywał, bo to to samo nuda. Także zaraz się będę zabierał za drugi zacisk i wtedy dopiero e, odpowietrzę, wymienię płyn i odpowietrzę hamulce. Znaczy nawet nie będę musiał, dzięki tej pompce, nie będę musiał odpowietrzać w zasadzie hamulców. Pokażę Wam najpierw taki domowy sposób, bez tego urządzenia, jak sobie można poradzić z wymianą płynu. O, kapie mi, kurde. Pamiętajcie, żeby pozabezpieczać wszystko najpierw. Tu jest stary płyn. Mi zaczął kapać. W każdym razie e, prosta, e, prosta, proste zakupy, tanio. Można sobie zrobić taki zestawik. E, największa strzykawka, jaką można kupić w aptece, ale ze stożkową końcówką, taką. Kupujecie taką strzykawkę za parę złotych. Do tego kupuje się w aptece, ja nie pamiętam dokładnie na jakie to jest schorzenie, na stomie. No w każdym razie ja mówię zawsze woreczek na mocz z wężykiem. No i to jest taki po prostu woreczek i do tego jest dołączony taki bardzo miękki, bardzo mięciutki wężyk, który ma dokładnie takie fi, że pasuje tutaj idealnie, o, ostrości nie mogę złapać, idealnie na odpowietrznik. O, nie trafiłem, o, teraz. Wycią- wszystko zacie, robię to jedną ręką, bo filmuję. Jak widać, wyciągam sobie tu trochę powietrza z tej strzykawki. A to nieudolnie mi idzie, bo tak w ręku z telefonem to do dupy. No i generalnie całe odpowietrzenie będzie polegało na tym, że będę pedałem hamulca naciskał, wcisnę go. W tym momencie drugą ręką będę odkręcał odpowietrznik. Delikatnie. Dziś takie podciśnienie, które się zrobiło dzięki strzykawce, wyciągnie ten płyn. Z, w momencie, kiedy mam wciśnięty pedał hamulca, wtedy zakręcam, najpierw zakręcam odpowietrznik, dopiero wtedy puszczam hamulec. I znowu pompuję, wciskam, klucz, uwalniam trochę ten odpowietrznik, trzymając jednocześnie cały czas wciśnięty ten pedał hamulca. On mi zejdzie, bo to płyn po prostu wypchnę. Trzymając wciśnięty hamulec, zakręcam z odpowietrznik i znowu powtarzam, oczywiście pamiętając o tym, że tu jest zbiorniczek wyrównawczy, który najpierw trzeba e, oczyścić, e, wlać świeży płyn. No i dolewać, patrzeć, żeby nie w, w, zabrakło tego płynu, żeby z powietrza z powrotem nie wciągnąć, no bo to można sobie narobić kuku wtedy. Znaczy podwójnej roboty, bez sensu.
To jest pierwsze takie naciśnięcie pedału hamulca, tyle wypłynęło płynu. No widać, że ja wymieniałem <laughs> jakiś czas temu ten płyn, ale mimo to zobaczcie, no to jest wymieniane, no nie wiem, cztery miesiące temu i już jest taki, no już jest zużyty, a pewnie po sezonie, gdybym był wymieniany raz w sezonie, to byłby czarny już ten płyn. Także tu szybko załatwię tył, a potem pokażę, jak z tą pompką sobie poradzić z tym urządzeniem dziwnym. To się będzie działo wtedy samo, chociaż ja wolę tą metodę domową, bo mi to szybciej idzie. Zanim tu wszystko porozkładam, to tu już zdążę odpowietrzyć. Nieszczęście też papieru, ręcznika papierowego i porządnie wyczyśćcie te gumki. Pod nimi też się woda zbiera, skrapla, co warto wyczyścić do sucha. Jeszcze to zaraz doczyszczę, bo to jeszcze nie jest delikatnie, tylko przetarłem. Także to wszystko trzeba wymyć. Tu pod dekielkiem woda. O, parę kropelek jest, ale to tu najwięcej zawsze jest na tym plastiku. No i tu już mam w... świeży płyn w środku. Trzy zbiorniczki przelałem. O, widzę, że nie doczyściłem jeszcze, muszę doczyścić. E, Trzy zbiorniczki przelałem. Powinno być git. Teraz zabieram się za przód. Wspominałem, że ta strzykawka i wężyk to jest tani temat, ale powiem Wam, że no szkoda po prostu tego marnować. Kupować za każdym razem nowe, więc warto po takim, po takim manewrze rozebrać tą strzykawkę i ja na przykład zmywaczem do łańcucha ją tutaj przepłukuję, wycieram ręcznikiem do sucha i potem ta strzykawka no, jest wielokrotnego użytku. Jak się zostawi z tym płynem zużytym, nawet gdzieś tam w jakimś worku, to ta guma po prostu tutaj się uszkodzi po jakimś czasie i strzykawka przestaje działać. Także to taka, taka podpowiedź. Ta strzykawka już ją używam, nie wiem, szósty, siódmy raz. I cały czas działa przez to. Dobra, pokazuję. Kompresor, urządzenie. Jedna rurka na odpowietrznik zaciśnięta. Druga rurka zaciśnięta. O, gdzie ona tu jest? Tutaj. Poluźnione oba odpowietrzniki. No i on tu hałas jest duży, więc o, i zaczyna ściągać. O, słychać, że tu trzeba pilnować, żeby dolewać od razu płyn. E, zaraz się kompresor włączy, więc nie będę tego prezentował, jak sobie płyn leci. No ale tu widać, że o, ściąga płyn. Z tej strony też. No właśnie, kompresor się włączył, także nie będę na razie nagrywał. Pokażę wam, jak płyn wyglądał.
No dobra, odpowietrzone. Tu jeszcze doleję zaraz płynu. Cztery, cztery takie zbiorniczki opróżniłem. No nie ma tu żadnego spektakularnego efektu. Ten płyn, no tam nie będę pokazywał, bo nie był wcale jakiś brudny. No jest tak często wymieniany, że nie ma, nie ma opcji, że, że coś się tam wydarzyło. Natomiast powiem szczerze, że ja to jednak wolę przy tej strzykawce zostać. Za dużo rozkładania, składania. Przy tej, z tą strzykawką naprawdę to idzie bardzo sprawnie. To jest fajne urządzenie, ale, ale mówię, to trzeba mieć i kompresor i zanim to porozkładasz, to ja już mam dwa zaciski opierdzielone. Także na tym chyba kończę ten filmik. Nie wiem, czy to jak ma jakikolwiek sens, bo tu nic nie widać. Kamerę gdybym miał na głowie, to może byłoby to ciekawsze. E, oczywiście zachęcam do, e, do robienia to w serwisie takich rzeczy, jak ktoś tam się nie zna. No ja po prostu mam czas i umiem. Natomiast e, jak ktoś tam tego nigdy nie robił, to nie jest żadna czarna magia, to jest inna sprawa, no ale jednak jak nie ma pewności, to lepiej. Szczególnie jak się ma jakiś nowoczesny motocykl z systemami, nie wiadomo czym tam jeszcze, to może to jednak lepiej zostawić serwisowi, żeby się tym zajął. Także see you later, alligator. Jeszcze jedna ważna rzecz, bo w sumie o tym zapomniałem. Każdy pokazuje, jak to zrobić, ale potem zostaje się ze starymi płynami. Czy olejem, czy, czy płynem hamulcowym. Także tutaj zawsze z tym jest problem, ale szczerze mówiąc to żaden problem, bo to się zbiera. No my akurat tutaj mamy taką specjalną beczkę, do której te płyny typu olej, czy tam płyn hamulcowy zlewamy i tu w Poznaniu to się nazywa gratowisko i tu bardzo blisko mamy, wywozimy to co jakiś czas na to gratowisko. E, tam jest takie miejsce, gdzie, gdzie się te, te zużyte płyny zlewa, także uczulam. Yy, może nie jestem fanem drewnianych słomek, tym na pewno nie uratuję ziemi, ale akurat płynami, olejami starymi jestem w stanie rzeczywiście trochę tej środowiska zatruć, gdybym tego nie robił. Także zachęcam do oddawania do, w takie miejsca tych zużytych płynów. To tak na koniec. Ekolog się we mnie włączył.